Mój stary. Moi drodzy, na deser jeszcze Pio Quinto. To jest chyba taki budyń za dwadzieścia pięć, uh, za dwadzieścia pięć Cordoba. Już wam mówię, jak smakuje. Siemano, witam serdecznie, Piotr Polo Przywarski. Zobaczcie, jaki piękny widoczek z samego rana. Coraz bardziej zaskakują mnie te hostele, które przychodzą, słuchajcie, z samych siebie. Tutaj za dobę płacę osiem dolarów. W cenie mam śniadanie składające się z naleśników, które zaraz wam pokażę. Ogródek, basen i powitalnego drinka. Słuchajcie, w tej cenie. Dosłownie za chwilę przekąszę śniadanko i jedziemy dzisiaj do kolejnej miejscowości, najprawdopodobniej ostatniej w Hondurasie. Tak więc wasze zdrówko, moi drodzy, smaczną yerba mate, pamiętajcie, smaczne yerbusi i jedzonko. Uno de queso, porfa. Sí. Gracias. Moi drodzy, przekąska przed śniadaniem. Bardzo sporo street foodu jest na mieście, na dobrą sprawę cały czas od rana do wieczora. To są takie empanady za pięć Cordoba, czyli jest to, słuchajcie, a, no bardzo mało. Nie wiem, jakieś piętnaście centów, nie wiem, pięćdziesiąt groszy, sześćdziesiąt groszy może? Mm. Z serem na słodko. Nie spodziewałem się, myślałem, że to będzie, słuchajcie, normalnie, wiecie, zwykły ser, a to na słodko. Mm, spoko. Tak więc wygląda śniadanie, o którym wam wspominałem. Są to takie pancake'i Naleśniki. Do tego macie jakąś herbatę, kawkę, ja oczywiście klasycznie yerba mate i jeszcze są banany, tak więc życzę wam smacznego, jeśli teraz jecie. No i pakuję się i zawijamy. Siemano, jestem już w autobusie, słuchajcie, dostałem miejsce w pierwszym rzędzie. No i jedziemy do Managui, czyli do stolicy kraju, aby przesiąść się tam do kolejnej miejscowości. Autobus powinien kosztować nie więcej jak trzydzieści pięć a, Cordoba, czyli jest to dolar. I pamiętajcie, że jeśli macie swoją e, torbę, swój plecak na siedzeniu, to was policzą za to. Jeśli weźmiecie w kolana sobie na przykład, to was nie będą liczyć, tak więc ja już jadę, parę przebitek z drogi, no i widzimy się w stolicy. Pozdrawiam serdecznie Łukasza, vlogkasza, który tutaj mieszka w Selinie. Hello mordo. Mieliśmy się zobaczyć w sumie na chwilę, ale ja wyjeżdżam bardzo wcześnie, tak więc pozdróweczki, niech się wiedzie i powodzenia w kolejnej podróży, a ja jadę dalej na północ kraju.
Poli. La mini, mini.
No i dojechałem już na stację, jak zwykle pełna ludzi, taksówek, jedzenia i jedziemy w stronę miejscowości Leon, moi drodzy. Dwie godziny jeszcze na północ. Z głodu nie umrzecie. Jest wszystko, jedzenie, picie i autobusy co kilka minut. Zobaczcie, tutaj macie bezpośrednio baner, więc się nie zgubicie. Managua, słuchajcie, Leon. Wsiadamy. Cuando cobra?
León, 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 León.
Arriba, tío, ahí le cobran.
León, León, León.
Ja.
Ah, León, León, León.
No dobra, słuchajcie, jedziemy. No tak wygląda toaleta na dworcu autobusowym. Nie najpiękniejsza, ale można sobie siknąć spokojnie. Czekamy, aż się zbiorą wszyscy ludzie i jedziemy dalej. Zostało tylko kilka miejsc do zapełnienia, tak więc ruszamy.
Tres León, tres León, tres León. Tres León, tres León. A León, tres León, tres León.
Słuchajcie, dojechałem właśnie do miejscowości Leon. I to na dzień dobry pani powiedziały, że mnie jeździł z takimi gośćmi, którzy jeżdżą ala takimi tuktukami rowerowymi. I, i mówi, żebym ten... Hola.
Por, por cincuenta. Ja. Słuchajcie, mówiły mi te panie, już wam mówię, żeby nie jechać z tymi gośćmi, bo tam mówi bandyci. Tak więc słuchajcie, panie od razu mówią, że uważać tutaj na dworcu. Mówią, bo cię wywiozą, ale ja mówię, nie, spokojnie, ja jestem duży chłopak. Nikt mnie to raczej nie wywiezie, ale mówiły, żeby uważać tutaj po prostu na tych ludzi, którzy jeżdżą tymi takimi ala, że tak powiem, nie wiem, taksówkami. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda, bo jestem właśnie w taksówce. Już wam pokazuję. Spory młyn na dobrą sprawę, dość dużo się dzieje. I w porównaniu do Granady ten dworzec jest ulokowany dalej od hosteli. W Granadzie jest tak, że wysiadacie i macie wszystkie hostele praktycznie w odległości jednej do dwóch ulic. Tutaj jest na odwrót, tu jest jakieś niemalże trzy kilometry do hostelu, więc wziąłem taksóweczkę za około pięć złotych. Bardzo spoko cena, tak więc jedziemy do Leon. Jeszcze raz, siemano! Witam serdecznie, dojechałem do pięknego miasta, jakim jest Leon. Naczytałem się chyba trochę bzdur w internecie odnośnie wielkości miast tutaj w Nikaragui. Najpierw chyba doczytałem, że największym miastem jest Managua, później jest Granada. Teraz drugi raz wyczytałem, że Leon jest drugim miastem i ma sto siedemdziesiąt tysięcy mieszkańców. Podobno Granada miała tyle samo. Nie mam pojęcia, moi drodzy. Idziemy zwiedzać. Zatem trzymajmy się tego, iż Leon jest drugim największym miastem tutaj w tym kraju. Przyjmijmy, że tak jak mówi Wikipedia, tak jest. Dojechałem dość sprawnie, w jakieś trzy godziny, chyba nawet nie, z Granady. Bardzo łatwo, nie trzeba było się przemieszczać pomiędzy stacjami. Tam, gdzie dojechał bus, tam odjeżdżał za chwilę drugi. Jest pora obiadowa, tak więc trzeba wybrać się na jakieś jedzonko. Dodatkowo Leon jest jedną z dwóch miejscowości, które wybierają a, turyści, tak jak mówiłem wcześniej, Granada oraz Leon są to dwa takie dość ładne, dobrze zachowane, kolonialne miasteczka. Miejscowość Leon pierwotnie została założona w ciut innym miejscu, trzydzieści kilometrów od obecnego, pod, słuchajcie, a, wulkanem Momotombo, ale niestety podczas wybuchu zostało zniszczone i trzeba było przenieść w obecne miejsce, czyli to jest trzydzieści kilometrów dalej. Wygląda całkiem spoko, jest spory ruch dzisiaj, a ja dalej szukam jedzenia. No i znalazłem jakąś meksykańską knajpę, taquerię. No i słuchajcie, tutaj oferują również obiady. Polo, e, pollo, przepraszam, jalapeno plus a, picie za sto, albo milanesa de res plus picie za jedyne osiemdziesiąt, co jest naprawdę, słuchajcie, wynikiem w okolicy dwóch dolarów.
Love is love. Love is love. Adios.
Moi drodzy, zobaczcie, jak to wygląda. Niesamowicie. Nie spodziewałem się, że w meksykańskiej knajpie w Nikaragui zapłacę za jedzenie przystawka, drugie danie i do tego picie, słuchajcie, niecałe trzy dolary, chyba około jedenastu złotych. Naprawdę niesamowite, niesamowite, jak Nikaragua jest tanim krajem, nawet chodząc do knajp yy, z innych krajów, tak, takich bardziej fancy, płacimy dalej mega mało. No to zobaczcie, jaki jest znak. Zakaz wchodzenia do baru z bronią. Moi drodzy, na deser jeszcze Pio Quinto. To jest chyba taki budyń za dwadzieścia pięć yy, za dwadzieścia pięć Cordoba. Już wam mówię, jak smakuje. No dobra, słuchajcie, będziemy próbować, jak to dam pani, żeby podtrzymała mi tą kamerę. Także słuchajcie, <laughs> próbujemy.
<laughs> Está rico.
Mmm.
¿Te gusta?
Sí, dulce.
Rico. Qué bien.
Słuchajcie, turbo słodkie, naprawdę. Na górze jest chyba cynamon, tak mi się wydaje.
<laughs>
Ale zdecydowanie za duża porcja. trzy złote. Polecam serdecznie.
Qué bien.
Tutaj parę przebiteczek na, a, na film, moi drodzy, siemano, pozdrawiam serdecznie. Właśnie robimy live'ika. Pozdrawiam wszystkich widzów. Elo mordki, siemano. Będziecie na <laughs> będziecie na YouTubie. Już jesteście na YouTubie, będziecie jeszcze raz, tak więc dużo zdrówka dla wszystkich i lecimy dalej z live'em. Co robić w miejscowości Leon? Na pewno, słuchajcie, trzeba się wybrać na wulkan, który jest niedaleko stąd, nazywa się Cerro Negro i to będę czynił w dniu jutrzejszym, dzisiaj już jest za późno. Z reguły są wyjazdy o godzinie chyba ósmej rano i godzinie czternastej. Na pewno warto jest zjeść lokalne jedzenie i podobno przejść się w stronę katedry. Tak więc idziemy zabukować wyjazd i idziemy w stronę katedry. Do świąt jeszcze grubo półtora miecha, a to już jest wszystko ozdobione i w wielu miastach, w Managua dzisiaj i wczoraj w Leon, słuchajcie, napis dwa tysiące dwudziesty drugi, wesołych świąt, zobaczcie, dość szybko to <laughs> przystroili. <laughs> I te bałwany w temperaturze trzydziestu pięciu stopni też są mocne.
Budynki dość podobne do tych, które można było spotkać w Granadzie. Bardzo podobny styl. Zobaczcie. Naprawdę pięknie wyglądają na tle tego dzisiaj ciemnego nieba, które zaraz pewnie spowoduje deszcz. A zdecydowanie najbardziej zaskakująca jest uprzejmość ludzi w tym kraju, bo oprócz jednej próby podwójnego, że tak powiem, skasowania za bilet, za plecak, nie wydarzyło się nic. Same pozytywy, tak więc słuchajcie, Nikaragua wysoko przeskakuje na podium krajów Ameryki Centralnej ze względu na uprzejmość mieszkańców. Słuchajcie, jestem już w hostelu, który nazywa się Via Via. Wszyscy polecali robić tury wulkanowe z nimi. Tak więc ja się szykuję, słuchajcie, na jutro, na jeden z tych wyjazdów. Dostałem wiele pytań od tego, jak dolecieć do Nikaragui. Na pewno są jakieś loty do Managły, ale które mogą być bardzo, bardzo drogie, więc moim zdaniem najlepszą opcją dolecieć jest do Kostaryki i następnie przedostać się drogą lądową, ponieważ San Ju... E, San Juan, chciałem powiedzieć, przepraszam, San Jose w Kostaryce do a, Nikaragui jest jakieś, słuchajcie, pięć sześć godzin, więc nie ma problemu w autobusie. Jeżdżą busy bezpośrednio teraz do a, Nikaragui, jeżdżą busy, które przejeżdżają również przez Honduras, Salwador, tak więc to jest moim zdaniem najlepsza opcja i zdecydowanie będzie najtańsza. Dzisiaj podczas live'a ustalaliśmy, że dobrze byłoby robić a, shorty na YouTube'a i nie wiem, czy się zgadzacie, ale stwierdziliśmy w sumie chyba wszyscy, że albo to będą widoczki, albo ewentualnie będę wstawiał jedzenie takiego, którego nie da się kupić u nas, czyli coś, co jest, że tak powiem, bardziej egzotyczne. Albo owoce, albo po prostu coś, czego nie dostaniemy u nas. Tak więc jak jesteście za tym lub macie inne ciekawe opcje, dajcie znać proszę w komentarzu, co chcielibyście zobaczyć w shortach na YouTubeku. A tutaj ten pan za mną właśnie, to jest tak zwany cinkciarz, który na ulicy wymienia pieniądze, a w bankomatach, słuchajcie, B A C z Revoluta wypłacicie hajs za darmo. Ważna rzecz. Z takiej ciekawostki ten wulkan, słuchajcie, trzydzieści kilometrów oddalony stąd, ten, który wybuchł, to jest ten właśnie na banknocie o nominale pięćset Cordoba.
Tak więc wyjazd w hostelu Via Via został załatwiony na dzień jutrzejszy. A teraz idziemy jeszcze do centrum. Chciałbym wam pokazać katedrę, bo również katedra znajduje się na banknocie o nominale pięciu stów, lecz po drugiej stronie. W cenie trzydziestu dolarów jest przejazd w jedną stronę, w drugą, a gogle, kombinezon, deska, aby zjechać i koszulka w cenie, tak więc moim zdaniem bardzo spoko cena. Idziemy do centrum. Nie do wiary, jak tutaj szybko przygotowują się do świąt. U nas to chyba z tydzień wcześniej, czy dwa można kupić jakieś tam rzeczy związane ze świętami, a tutaj na grubo. No i dochodzimy do parku głównego, miejsca, gdzie zawsze tętni życie niemalże całą dobę. Przy wszystkich parkach z reguły w każdym mieście Ameryki Łacińskiej, przy każdym głównym parku jest mnóstwo street foodu, mnóstwo ludzi. Można kupić z reguły prawie wszystko, a tutaj jest katedra, o której wspominałem wcześniej. Największa katolicka katedra w Ameryce Środkowej i ta, która znajduje się na banknocie o nominale pięćset. Próbowałem zrobić takie, zobaczcie, zdjęcie, żeby o, w ten sposób, zobaczcie, ten budynek, który jest właśnie na pięćsetce. Dokładnie dwadzieścia jeden lat temu, czyli w roku a, dwutysięcznym wpisano miasto na światową a, listę dziedzictwa UNESCO, jak wiele miast na świecie, ale w sumie nie ma co się dziwić, bo naprawdę jest tutaj ładnie. Miasto zostało zachowane A, w dobrym stanie. I jedenaście lat później, czyli w roku a, dwa tysiące jedenastym, tą katedrę, którą pokazywałem wam przed chwilą, również wpisano na tę samą listę. A to, jaka religia dominuje w kraju, to chyba nie trzeba mówić. Ołtarzyki postawione są niemalże w każdej części kraju, w każdej części miasta. I chyba trafiłem jeszcze na jakieś święto, bo tu są jakieś postawione figurki. Nie wiem, czy to miało coś wspólnego z wyborami, które odbyły się niedawno. Mój stary. Do granicy z Hondurasem niecałe dwie godziny samochodem, myślę, że około dwóch godzin busem również można się uwinąć i stąd, jeżeli pojedziecie sobie bardziej na zachód, w trzydzieści minut będziecie nad Pacyfikiem, tak więc Leon moim zdaniem jest bardzo dobrze ulokowanym miastem. Zaraz przy placu głównym jest dość ciekawa aleja z, ze zdjęciami ludzi oraz dwoma flagami. Po prawej stronie jest, słuchajcie, flaga a, Nikaragui, po stronie lewej ta czerwona z czarnym jest to, słuchajcie, flaga, flaga F S L N, czyli w języku hiszpańskim Frente Sandinista de Liberación Nacional, czyli w języku polskim nic innego jak Sandinistowski Front Wyzwolenia Narodowego. Była to partia polityczna założona tutaj właśnie w Nikaragui i tutaj cała aleja została poświęcona osobom biorącym w tym udział. Tutaj dodatkowo przy tej alei znajduje się również mural, który przedstawia walkę za wolność, jak opisuje napis poniżej. To, czego nie widziałem w chyba innych miastach, nie było aż tak dużo street foodu na ulicach Granady. Leon zdecydowanie góruje, jeżeli chodzi o ilość jedzenia na ulicy i dodatkowo o jakość tego jedzenia, bo to jest ważne. To, że jedzenia jest dużo, to wiecie, dużo może być, ale najważniejsze, żeby jedzenie było smaczne. Kolejny pięknie zachowany kościół, czyli Iglesia La Merced. Wejdziemy do środka, zobaczymy, jak to wygląda od wewnątrz. Bardzo ładnie zachowany kościółek.
I możemy iść dalej. Wypadałoby coś zjeść, tak więc słuchajcie, po raz drugi dzisiaj, w dniu dzisiejszym zapraszam was na meksykańskie jedzenie, ponieważ jest turbo smaczne, tanie, no i ulokowane bardzo blisko mojego hostelu, a to jest w sumie bardzo ważne. Chyba jednak jestem kiepskim influencerem jedzeniowym, no bo zjadłem właśnie obiad i nawet nie wziąłem telefonu, tak więc wracamy pomału do hostelu. Zaniosłem wieczorem jeszcze pranko tutaj do hostelu, słuchajcie, Los Cheles, to jest hostel, który oferuje robienie prania. Nie wygląda najlepiej, ale ogarnia pranie, tak więc jeszcze będzie nocny spacer po mieście. Zobaczymy jeszcze, co słychać wieczorem w mieście Leon. Większość lokali się pozamykała, robi się pusto wieczorem, ale najważniejszy element miasta, czyli plac, powinien być pełen ludzi. No niestety się rozpadało i trzeba wracać na chatę. Takie życie, moi drodzy. Pogoda w Nikaragui wieczorami no nie rozpieszcza. Niestety, moi drodzy, pogoda popsuła plany dzisiejszego wieczora. Mam nadzieję, że jutro zrobimy takie wieczorne wyjście w Leon. Miejmy nadzieję, że coś się będzie działo. Uciekam do montowania. Dzięki wszystkim za live'a, dzięki wszystkim, słuchajcie, za a, donaty, dzięki za miłe komentarze. Tak więc, słuchajcie, szykuję teraz grubą podróż, tak więc najprawdopodobniej jutro kupię bilety. Trzymajcie kciuki. Widzimy się w kolejnym odcinku. Nara.